Do tego tragicznego wypadku doszło dzisiaj około 7 rano na drodze krajowej nr 73 relacji Pilzno-Jasło. Jak wynika ze wstępnych ustaleń policjantów, samochód osobowy z nieznanych przyczyn zmienił pas ruchu na lewy i wjechał wprost pod nadjeżdżającą z naprzeciwka ciężarówkę. Oba pojazdy wypadły z drogi. Samochód osobowy był tak zniszczony, że strażacy musieli rozcinać blachę, by wydobyć ofiary.
Skodą podróżowało czterech mężczyzn, niestety trzech z nich, to jest kierowca i dwóch pasażerów, zginęło na miejscu. Ze wstępnych ustaleń wynika, że dwaj to mieszkańcy powiatu rzeszowskiego, jeden powiatu jasielskiego, wszyscy w wieku około 60 lat.
Do szpitala w Jaśle trafił czwarty pasażer osobowego auta oraz kierowca tira. Jak mówią mieszkańcy Kołaczyc, takie dramaty nie należą tu do rzadkości.
Bardzo się czujemy tu niebezpiecznie, bardzo często dochodzi do wypadku. Jest droga po prostu taka, jaka jest, jeżdżą bardzo szybko.
No, 2 dni temu na przykład był z drugiej strony miejscowości, był właśnie wypadek, też autobus z busem, było zderzenie, ale nie było śmiertelnych.
Policjanci nie mają jeszcze pewności, jaka była przyczyna wypadku. Brane są pod uwagę różne wersje. Również taka, że kierowca samochodu osobowego mógł zasnąć za kierownicą. Wyjaśni to śledztwo prowadzone pod nadzorem prokuratury. Kolejny groźny wypadek wydarzył się tuż przed 15 na Krajowej 19. Z cysterną zderzyły się dwa samochody osobowe.
Na miejscu jedna osoba poszkodowana z Subaru, dwie osoby, które uczestniczyły w wypadku z Passata, nic nie odniosły żadnych obrażeń i kierowca ciężarówki też nie odniósł obrażeń. Z samochodu ciężarowego został zniszczony zbiornik, około 450 litrów. Ropa ta wyciekła, teraz w tej chwili prowadzimy działania, żeby usunąć ten wyciek, zneutralizować go.
Na szczęście cysterna do przewozu paliwa była pusta.